Cześć. Cupra opublikowała cenę nowego Formentora po liftingu i który jest w zasadzie tańszy od ostatniego cennika wersji sprzed liftingu o 600 zł i kosztuje 138 400 zł za podstawowe 1.5 TSI z manualem. Ale jedyną na razie dostępną jednostką do zamawiania jest 1.5 eTSI, również 150-konny, który kosztuje 151 400 zł. Jeśli chodzi o moim zdaniem ciekawszą wersję VZ, to zaczyna się ona od 212 tysięcy, chyba 400 zł za wersję z napędem na przód i 265 koni. Wersja z napędem na 4 koła, moim zdaniem najciekawsza. Jest to wydatek prawie 240 tysięcy, a za VZ z hybrydą plug-in trzeba zapłacić prawie 260 tysięcy złotych. I jest to najdroższa opcja silnikowa. A wy co sądzicie o nowym cenniku Formentora? Jest drogo czy rozsądnie? Bo ja bym powiedział, że raczej rozsądnie. Nie ma tragedii, ale też dupy nie urywa. Cześć!